Witam widzów i słuchaczy kanału Po Kolei z Kuleckim. Muszę wam się do czegoś przyznać. Ja przez wiele lat dawałem sobie z tym radę, z tą pokusą, pewną pokusą. I jakiś czas temu niestety poddałem się jej i jestem w jej szponach. Popadłem w nałóg. No i trudno, jako nałogowiec muszę dokonać czegoś, co się nazywa coming outem. Ale to już pewnie się połapaliście. Zbieractwo mnie dopadło. Zbieractwo kolejowe, transportowe. Po prostu te przedmioty, które wiążą się z transportem, one jakoś przyciągają wzrok. Czy to lampy, czy jakieś elementy sygnalizacji, czy jakieś tabliczki z taboru. Człowiek przegląda internet niby od niechcenia i często jest tak, że jednak coś znajdzie. Ostatnio wpadła mi w ręce taka tabliczka. Logo HCP, Hipolit Cegielski, Poznań. Zakłady Hipolita Cegielskiego w Poznaniu zasługują na odrębny odcinek, dlatego że historia tej fabryki, a później grupy kapitałowej sięga połowy XIX wieku. Na przestrzeni tej długiej historii między innymi zakłady Cegielskiego wytwarzały silniki okrętowe, na przykład rodziny D55, silniki kolejowe, w tym rodzina C22, w tej rodzinie jest również A8C22, który pośrednio jest bohaterem naszej opowieści. Cegielski oczywiście wytwarzał też parowozy, między innymi PT-47, lokomotywy spalinowe, takie jak chociażby SP45, SU46, SP47, wagony silnikowe, na przykład SN80, wagony osobowe, bardzo liczne typy od bardzo dawna, aż do współczesności, na przykład wagony typu 43A bezprzedziałowe, a także tramwaje, w tym jeżdżące w Warszawie tramwaje typu 123N. To są tylko przykłady produktów Cegielskiego, które na przestrzeni dekad opuściły bramy fabryki. Ceglorz zasługuje na osobną opowieść. Zakłady Hipolita Cegielskiego w Poznaniu mają miejsce poczesne w historii polskiego kolejnictwa.
Czemu kupiłem taki <laughs> gadżet za kilkadziesiąt złotych, taką tabliczkę? Powód był jeden, a w zasadzie dwa. No, trzy. Pierwsza sprawa, no to jest to artefakt kolejowy. Bez wątpienia. Druga sprawa, no to zakłady Hipolita Cegielskiego w Poznaniu to jest właśnie kawał historii. Trzeci powód to jest taki, że to jest w ogóle ładne. Ładne taką estetyką przemysłową, bardzo zgrzebną, no bo jest to wykonane techniką odlewania. Troszkę tutaj widać różne takie jakieś technologiczne niestaranności. Nie jest to tak pięknie wypieszczone. Do tego jest spatynowane przez czas. No widocznie było zamontowane w czymś, w jakimś technicznym urządzeniu. Sama ta forma odlewnicza, w której wykonano ten element, też chyba nie była jakoś szczególnie pieszczona. To pewnie młotkiem dostało parę razy. No ale jest. Niewielkie to jest. Średnica tego okrągłego logo to jest równo 10 centymetrów. Element mierzony po największym wymiarze, czyli od ucha do ucha, ma 13 centymetrów. Mocowany był do tego, z czego pochodzi, za pomocą dwóch śrub. Takie ani ciężkie, ani lekkie. Dowiadujemy się więcej o tym czymś, gdy spojrzymy na tylną stronę. A tu oznaczenie A8C22 27 277 AK764. Próbujemy teraz rozwikłać wszystkie symbole, które umieszczono na naszej tabliczce. A8C22. No, ci z nas, którzy się interesują koleją, wiedzą, że jest to oznaczenie silnika lokomotywy SM42, czyli właśnie silnika produkowanego w zakładach Cegielskiego w Poznaniu. Pierwotna wersja silnika nazywała się 8C22, prototypowa. Ulepszona, seryjna wersja nazywała się A8C22. I takie silniki w ponad 2000 egzemplarzy zostały wyprodukowane na potrzeby przemysłu kolejowego, żeby zabudować je potem w lokomotywach 6D i 101D produkowanych przez Fablok w Chrzanowie.
Ten silnik doczekał się wersji seryjnie produkowanej A8C22W, czyli silnika wzmocnionego. Wersja podstawowa miała 800 koni mechanicznych mocy, wersja wzmocniona miała intercooler, czyli chłodzenie powietrza doładowującego. I ta wersja wzmocniona, ona miała 1200 koni mocy i służyła w lokomotywach SM31, o których już była mowa w cyklu Po kolei z Kuleckim. Co to jest te liczby, które są dalej tutaj po kresce? To jest numer detalu, jakiś numer rysunku, wedle którego taki detal wykonywano i to odpowiada pewnej jakiejś strukturze dokumentacji, która istniała w zakładach Cegielskiego. Często jest tak, że gdy projektujemy jakiś wyrób, z reguły tak jest, no to musimy zrobić jakąś strukturę tego produktu. Jeżeli budujemy lokomotywę, to dzielimy ją na systemy, podsystemy. Układ napędowy, podwozie, wózki i robiąc całą strukturę tego produktu, dzieląc to na listy części, musimy nadać temu jakąś numerację. I każdy detal, aż do tego najmniejszego, od pewnego głównego rysunku, który przedstawia cały nasz obiekt, schodzimy potem właśnie na moduły, podmoduły, coraz niżej, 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 niżej i dochodzimy do takich malutkich części, do takich detali. I ten detal ma numer A8C22, tak jak cały produkt, potem 27, może to jest numer jakiegoś modułu, w którym się ta część znajdowała, 277, pewnie już numer rysunku detalu. Na dole jest AK764. Ale jeżeli się dobrze przyjrzeć, to ta siódemka jest tak jakby z innej parafii. Inny krój, inna wielkość cyfry. I stawiam na to, że ta siódemka, która jest w środku, to ona jest częścią tego górnego oznaczenia. Na przykład numer rewizji danego rysunku. Rysunek, który jest wydany, element dokumentacji projektowej jakiegoś wyrobu inżynierskiego, nie jest wydawany raz na zawsze, tylko potem w zależności od potrzeb, w zależności od zmian, poddawany jest rewizjom. I każda kolejna wersja rysunku, czy kolejna wersja części, która się znajduje na tym rysunku, ma swój numer rewizji. I stawiam na to, że ta siódemka tutaj na dole to jest właśnie Numer rewizji. No to w takim razie zostaje nam jeszcze AK64. Co to jest? Otóż AK64 to jest oznaczenie materiału, z którego został wykonany ten detal. Co to jest AK64? AK64 to jest stop na bazie aluminium. Słowo o symbolach stopów aluminium, które używane są w polskich normach. Nasz stop, nasz materiał, z którego wykonano tabliczkę, nosi oznaczenie AK64. To oznacza stop glinu, czyli aluminium z krzemem. Gdyby był to stop z magnezem, to oznaczenie byłoby AG. Gdyby był to stop z miedzią, oznaczenie byłoby AM. Te cyfry, które są tutaj dalej, mówią nam o tym, jaka jest zawartość tych dodatkowych pierwiastków, które wymieszaliśmy z glinem, z aluminium, żeby uzyskać finalny stop. Gdybyśmy chcieli bardziej formalnie zapisać, to wyjdzie nam symbol AlSi6CU4. No, sami przyznacie, że to oznaczenie tutaj jest bardziej przyjazne niż to tu. Co to oznacza? To oznacza, że w naszym stopie mamy 6% krzemu, 4% miedzi. Przy czym oczywiście nie są to wartości sztywne. One są, o ile dobrze pamiętam, z tolerancją plus minus 1%. W zależności od tego, jakich użyjemy pierwiastków stopowych, czym zdomieszkujemy nasz podstawowy metal, no bo oczywiście cała reszta, czyli w tym przypadku około 90%, to będzie glin, czyli aluminium. W zależności od tego, czym zdomieszkujemy nasz podstawowy pierwiastek, uzyskany stop będzie miał różne właściwości. Będzie się lepiej formować, a może będzie miał lepszą fakturę, mniejszy skurcz, mniejszą porowatość, będzie się bardziej poddawać obróbkom plastycznym, będzie mniej lub bardziej wytrzymały. Różnicą będzie też wygląd. W naszym przypadku otrzymany stop jest takiego ciemno-szarego koloru, raczej matowy.
Ten nasz stop, on tak po inżyniersku, on nie jest bardzo przydatny, nie jest bardzo wytrzymały, jest dość porowaty, ma dość duży skurcz, to znaczy gdy go odlejemy, to on w ramach stygnięcia, krzepnięcia skurczy się nam. Trudno będzie wykonać coś precyzyjnie w danych wymiarach, ale za to ten właśnie stop AK64 dobrze się nadaje do wykonywania różnych rzeczy ozdobnych. Łatwo się odlewa, łatwo się później obrabia. No to mamy ozdobny element bez znaczenia konstrukcyjnego. No w takim razie, gdzie ta tabliczka się znajdowała w silniku A8C22? Oglądałem zdjęcia silników, oglądałem same silniki i miałem wielki problem z tym, żeby to znaleźć. I wydaje mi się, i proszę tutaj fachowców, takich co mają z silnikami kolejowymi o weryfikację, że takie tabliczki można było znaleźć na pokrywach zaworów na cylindrach silników lokomotyw SM42, ale też nie na wszystkich, dlatego że oglądając różne wykonania, możemy się domyślać, że taka pokrywa zaworowa, ona też przechodziła różne zmiany w ciągu swojego życia. Stawiam na to, nie jestem tego pewien, ale tak mi się wydaje, że takie tabliczki montowane były raczej w tych najstarszych. A później w miarę upraszczania, czynienia konstrukcji bardziej technologiczną, pozbywano się rzeczy, które niepotrzebnie kosztują, pozbywano się rzeczy, które niepotrzebnie komplikują nam produkcję. Pamiętajmy, że przez dziesiątki lat modna była racjonalizacja. Zresztą cały czas w produkcji wyrobów inżynierskich rozmaitych my staramy się upraszczać, redukować koszt, redukować wysiłek związany z wytwarzaniem czegokolwiek, po to, żeby jak najtaniej wytworzyć, zmniejszyć ryzyko popełnienia błędu przy produkcji. Jeżeli taniej wytworzymy, potem będziemy w stanie więcej zarobić. I stawiam na to, że właśnie taką drogę przeszły silniki A8C22. Dlatego, że na tych późniejszych te pokrywy zaworów, one już nie mają żadnych elementów ozdobnych. Tylko na zdjęciach starszych silników możemy takie detale znaleźć. I takie tabliczki przestały być potrzebne.
Czemu opowiadam o tym detalu? Dlatego, że on mi się spodobał. On mi się spodobał i cieszy moje oko. Jak okazuje się, nawet za taką małą rzeczą, bez żadnego praktycznego zastosowania, kryją się rozmaite ciekawostki. Kawałek historii techniki, kawałek historii kolei w Polsce, troszeczkę historii napędów kolejowych, odrobinka wiedzy o metalurgii, odlewnictwie. Krótki odcinek, ale mam nadzieję, że był wart nakręcenia. Będę Wam wdzięczny za wszystkie komentarze, za wszystkie uzupełnienia. Wiem, że widzowie i słuchacze cyklu Po kolei z Kuleckim są niezawodni. Są wśród nas technicy, inżynierowie, mechanicy, maszyniści, ludzie o wielkiej wiedzy historycznej, o wiedzy technologicznej, metalurgicznej. Dziękuję za uwagę. Proszę o komentarze. Do usłyszenia, do zobaczenia.